Dyrektor wywiadu Tulsi Gabbard informuje, że Obama jest winny próbie e, zamachu stanu na rząd U S A. No i tutaj wracamy to do dwa tysiące szesnastego roku. Russia Collusion. To wtedy rozpoczęła się ta gadka o ruskich trollach, ruskich botach. Trump był fałszywie oskarżany o współpracę z Rosją, żeby wygrać wybory, tak? Teraz to oni wszystko odkręcają. W każdym razie kierował tym wszystkim e, Barack Obama i Hillary Clinton zresztą też. Więc teraz zbliżamy się do oficjalnego ogłoszenia zarzutów i aresztowania fejkowego tak naprawdę, bo oni już są po trybunale, ale to jest inna sprawa. Tak czy inaczej, dla, dla owiec, tak, trzeba będzie pokazać. No i powoli oni pokazują. No ogólnie doszło do zamachu stanu, próby obalenia prezydentury Donalda Trumpa. No i tam Tulsi Gabbard mówi, że sfabrykowane były dowody, że Trump współpracuje z Rosją. Zresztą to wszystko ma kontekst tego, co dzieje się na całym świecie. Zauważcie, ruskie trolle, tak? My jesteśmy nazywani ruskimi trollami i jeszcze raz chcę, ja to wielokrotnie powtarzałem, ale to jest bardzo ważne. To wszystko zaczęło się w dwa tysiące szesnastym roku, tak? Trump był oskarżany właśnie, że nielegalnie współpracuje z Rosją, żeby oszukać wybory. Tak naprawdę to ta druga strona oszukała wybory, ale wojsko zatrzymało oszustwo. Tak czy inaczej. I ta gadka o ruskich trollach, ruskich botach była na początku w amerykańskich mediach. Zresztą Twitter jeden zero przed Elonem Muskiem banował konta. Wszystkie konta, które mówiły pozytywnie o Trumpie, były banowane pod pretekstem, że to są ruski, że to ruska dezinformacja. Więc ogólnie <clears throat> było to ujawnione poprzez Twitter Files. E, później, później poprzez Twitter Files. Między innymi administracja później Bidena, fejkowego, fejkowa administracja fejkowego Bidena zmuszała, e, czy e, zmuszała Twittera do właśnie kasowania kont, które były za Trumpem. No i teraz ci, którzy teraz od paru lat w Polsce też, ci, którzy są za narracją alternatywną, którzy krytykują narrację mediów głównego ścieku na różne tematy, czy to upadliny, czy globalnego ocieplenia, czy L G B T-ów, czy innych, to są nazywani ruscy trolle, tak? To jeszcze raz powtórzę, to się zaczęło w dwa tysiące szesnastym siedemnastym roku.
E, wzięły w tym udział, to był spisek mediów głównego ścieku, polityków, e, sieci społecznościowych, gigantów technologicznych, po prostu jeden wielki spisek. To wszystko tak naprawdę było już ujawnione, tak? Bo było, były te komisje w Kongresie U S A, o których mało kto wie, bo nawet y, alternatywne media mało o tym mówią. Ja zawsze przypominam, tam były przesłuchania, między innymi Zuckerberga, chyba już jako aktor tak naprawdę, więc on się, on się przyznał do cenzury. Jack Dorsey, czyli C E O, właściciel Twittera, też się przyznał, już są po trybunałach tak naprawdę. Susan Wo- Wojnicki, czy Wojcicki? Wójcicki, Wojnicki? No ta kuzynka Żydówka, kuzynka Morawieckiego, już też jest po trybunale. Oficjalnie powiedzieli, że zmarła na raka. C E O YouTube'a, tak, która banowała konta. E, tak czy inaczej, wszystko jeden wielki spisek, już tak naprawdę ujawniony, tylko oczywiście media głównego ścieku są w tym spisku, więc e, jeszcze nie, e, wojsko nie zmusiło tak porządnie mediów głównego ścieku do ujawnienia tego, ale, ale będzie, będzie to. Małymi krokami do przodu. Pozdrawiam. Zachęcam też do wspierania mojej działalności. Wrzucam tutaj konto polskie i konto międzynarodowe Revolut. Też jest link do Revoluta, więc możecie elektronicznie kartą wpłacić poprzez link. I dziękuję tym, którzy wspierają. Pozdrawiam.